Szkoła z T V P. Opinia. Oczywiście, no chyba każdy z nas spotkał się z memami, z opinią wyrażoną o nowym projekcie, który miał za zadanie pomóc po prostu uczniom w pan, obecnie panującej sytuacji poradzić sobie z tym natłokiem materiału, żeby to zdalne nauczanie było po prostu w łatwiejszy, w prostszy sposób mogło być przyswojone przez uczniów. Ponieważ musi dojść do tej nauki zdalnej, ktoś postanowił, że zostanie stworzone takie coś jak szkoła z T V P. Jak to wyszło, no to każdy może to sprawdzić, ale zaraz na początku, można powiedzieć, po opublikowaniu tych materiałów doszło do potężnego ataku na te nauczycielki, które niejako wystąpiły w tym programie. I tu są opinie podzielone. Ja mogę się podzielić swoją. Jako ktoś niezależny to mogę mówić, co myślę. Po pierwsze, postawiono osoby, które nigdy nie były przed kamerami i kazano im przez dwadzieścia pięć minut mówić. Bez prób, bez przygotowania, bez poprawek, no bo to raczej nie było poprawiane. No, ja się nie znam na montażu, ale tu troszkę ktoś się pośpieszył. Oczywiście stanąć przed kamerą może nam się wydawać, że to jest bardzo proste. Ja staję przed kamerą, mówię to, co mówię, często się mylę, często słyszę w komentarzach, że się mylę, że źle mówię, ale dla mnie to jest... <laughs> Mnie to nic nie obchodzi. Ja to robię dla własnej przyjemności, bo mi się to podoba. A te osoby, można wręcz powiedzieć, że zostały oddelegowane. Kazano im się no, bardzo szybko przygotować, wyjść i bez żadnego ale zacząć mówić, yy, prowadzić lekcje. A wszyscy wiemy, że to prowadzenie lekcji nie jest chyba tak proste. No nigdy nie prowadziłem lekcji, więc nie wiem, ale mi się wydaje, że to nie jest takie coś. Do tego ta formuła to nie jest tak, jak się prowadzi zwykłą lekcję. O wiele lepszym wyborem by było nagranie zwykłej lekcji, no ale wszyscy wiemy, że jest to niemożliwe. A ten cały atak na te nauczycielki, które no teraz są, można powiedzieć, śmiało zaszczute, udowodnił tylko, że coś przygotowywanego na szybko nie zawsze ma prawo się udać. Po prostu doszło tu do sytuacji, kiedy one nieprzygotowane, nieoswojone z kamerą, hmm, chyba z złą reżyserią i niezbyt dobrym montażem. Oczywiście to, że popełniały błędy merytoryczne, no tego się nie da po prostu ominąć, ale takie rzeczy poprawia się montażem albo dodatkowymi nagraniami. Ja się często mylę, ale ja nagrywam film maksymalnie dwa razy. Jeśli raz się pomylę, przerywam. Jeśli za drugim razem się pomylę i to wyłapę w czasie nagrania, materiał leci do kosza. Ja po prostu nie mam czasu i chociaż dla mnie to jest hobby, dla mnie to jest zabawa, te kanały, te filmiki, ten montaż, To nie jestem zawodowcem, a tam chyba pracowali jednak zawodo-, powinni tam pracować zawodowcy. Oczywiście można ich wytłumaczyć, że no, śpieszyło się. Jednak to powinno wyglądać tak. One nagrywają, ktoś to sprawdza w sposób merytoryczny. Montaż powinien też być w odpowiedni sposób. Ja tu nie atakuję tych ani reżysera, ani kamerzysty, ani montażysty. Oni po prostu chyba mieli to zrobić w ciągu tak i już ma być gotowe, puszczone. A pośpiech nawet wśród specjalistów nic nie daje. Więc ten cały atak na te nauczycielki, na to wszystko, no właściwie nie jest zbyt fajną rzeczą, ponieważ no, one musiały to zrobić. Ja robię to dla własnej przyjemności. Nie będzie mi się chciało, przestanie mnie bawić ym, wrzucanie tych materiałów na YouTube, no to po prostu to przestanę. Ktoś mnie w komentarzach mówi, że źle mówię, przełykam ślinę, trzeba przyspieszyć to, jak mówię, albo zwolnić, bo opinie są różne. No, do tego różne określanie mnie, to mnie to, nie będę brzydko mówił, co mnie to robi, bo mnie to w ogóle nie obchodzi, bo to opinia o mnie, jakby to była coś rzeczowego, a takie coś się też zdarza, no to biorę to do siebie. A jeśli ktoś mówi, że przełykam ślinę, no to ja wiem, że przełykam ślinę. Jeśli ktoś mówi, że mówię wolno, no to przecież ja sobie oczywiście zdaję tego, z tego sprawę. I cieszą mnie te komentarze, że ktoś zwraca mi uwagę. Jeśli są, ym, można powiedzieć, takie, że coś mogą poprawić w tym, no to oczywiście biorę je do siebie, jeśli mi się chce, a jak nie, no to to w ogóle mnie nie obchodzi. A one po prostu zostały rzucone na głęboką wodę. Kazano im zrobić coś, czego nigdy nie robiły. Coś, co dwadzieścia pięć minut mówić o czymś, to nie jest takie proste. Jeszcze zdenerwowanie, no po prostu masakra. Moim zdaniem to powinno być przeprowadzone całkiem inaczej, tylko że jak się robi coś szybko i pewnie przy naprawdę małym budżecie, no to nie jest takie proste. One najprawdopodobniej dopiero te pieniądze za to dostaną. A najprawdopodobniej one nawet nie myślały, że dostaną jakieś pieniądze, tylko kazano im, stwierdziły, to jest nasz obowiązek uczyć uczniów. Poszły, no i wyszło jak wyszło niestety. Ale zamiast zatrudnić jakichś specjalistów, ludzi obytych z kamerą, czy przeprowadzić to w dłuższy, czy w krótszej nawet formie, odpowiednio to zmontować, w sposób sprawdzić to. Dzisiaj nagrywamy, od razu jest to sprawdzane przez grupę na przykład pięciu innych nauczycieli, są babole, dogrywka, wrzucamy, przerywamy jakimiś zdjęciami. No to jest wszystko do zrobienia. Przecież mm, T V P czy inne telewizje robią setki programów, to idzie godzinami, całe dnie są programy, to oni się na tym znają. To nie jest tak, że to są pierwsi ludzie z ulicy. To nie jest tak jak ja, że montaż to jest coś, Co lubię, ale się w to nie, bo w pięć minut ma być filmik zrobiony, bo po prostu chcę to wrzucić, a później się wysyła pół dnia, bo mam taki um, szybki internet. Nie będę pozdrawiał mojego dostawcy internetu, ale tu chodzi o to, że błąd już był na samym początku. Pośpiech, później nieodpowiednie dobranie, można powiedzieć, formatu. To powinny być krótsze filmiki podzielone na materiały, przepraszam, bo filmiki to się niektórym źle kojarzy. Podzielone na odpowiedniej długości, to odpowiedni montaż, odpowiednie wrzutki. Dlatego tak dobrze się oglądają niektóre materiały w internecie, ponieważ to się wrzuci jakiś filmik, animację i tak to powinno być przeprowadzone, zwłaszcza w telewizji, która ma naprawdę, tak jak T V P, całą masę dokumentów. Wiemy, że to kosztuje, chociaż licencja to chyba najmniejszy problem, ale czas montażu. Tylko że niekiedy lepiej troszkę poczekać i wypuścić coś fajniejszego, niż wypuścić takie coś, no co niestety wyszło. Mam, miejmy nadzieję, że ten atak na te nauczycielki się skończy, że trochę spokoju dostaną. No zawód nauczyciela chyba nigdy nie był za bardzo lubiany, szczególnie przez uczniów. Nie przez niektórych rodziców też. Miejmy nadzieję, że ta formuła się poprawi i o ile o wiele lepszym wyborem by było naprawdę zatrudnić jakichś nawet youtuberów. Jest wielu takich, którzy by to zrobili w sposób świetny, tylko żeby to trwało, no i oczywiście kosztowało. No tego się nie przeskoczy. Niestety, mi nikt nie zaproponował, a jestem bardzo tani, wręcz robię wszystko za darmo. No ale co, ty, co tu mówić? Wróćmy do sedna. Nie atakujmy, bo one chciały zrobić dobrze, a oberwały nie z własnej winy. Nie atakujmy też może tych twórców, bo im też ktoś podstawił ich pod ścianą. Powiedziano, ma być zrobione w ciągu dnia i koniec, bez sprawdzania, bez niczego. Coś, co jest w normalnej sytuacji nie do pomyślenia, no tutaj miało miejsce. No i niestety y, oberwały przez to nauczycielki. Y, ta opinia o tej serii, która na pewno się poprawi, też jest taka, będzie niezbyt i będzie się ciągła. Pamiętajmy jednak, że mm, to ma pomóc. Pomóc całej masie uczniów, którzy mają sobie poradzić z materiałami, z którymi w ciągu dnia spędzali kilka godzin w szkole, do tego jakieś prace domowe, a tutaj muszą to im przekazać nauczyciele, muszą to sami się nauczyć. Czy też muszą wziąć to, czy to z YouTube'a, czy z innych materiałów, a to nie jest takie proste. No dlatego niestety mm, Coś, co miało pomóc, zaszkodziło. I to nie tylko zaszkodziło tym nauczycielkom i twórcom tego, ale może troszkę uczniów też się wkurzyło, że takie coś na chybcika ktoś im przygotował. Można powiedzieć, że wpuścili kogoś z ulicy, bo nauczyciele nie są... No nikt, kto jest w stanie stanąć przed kamerą bez tremy w obcym sobie miejscu? Podobnież te nauczycielki chciały u siebie w szkole to zrobić. Miało to być krótsze według nich. Miało to być w inny sposób przeprowadzone. Powinno być inaczej zmontowane. No a tutaj wyszedł taki, takie coś. Miejmy tylko nadzieję, że po tej fali ataków bardzo niefajnej, ja jestem przyzwyczajony do ataku, to pff, dwa lata ponad na YouTubie mnie atakujecie i no jakoś nigdy raz, raz powiedziano mi, że mam brzydką podkoszulkę, która mi się bardzo podoba. I tylko to mnie zabolało przez te wszystkie brzydkie słowa i inne rzeczy, jakie o mnie powiedziano. No ale to, to jestem ja. Dla mnie, jak ktoś wyraża opinię o mnie, to jeśli jest pozytywna, to się cieszę, jeśli jest negatywna, a nie jest, no nie jest taka, która powinna coś mądrego powiedzieć, no to mnie w ogóle to nie obchodzi. No ale to jestem ja, nie inne osoby. Miejmy tylko nadzieję, że to się poprawi, a raczej się poprawi, więc jedenaście minut materiału o tym, że nie powinno dojść do tego ataku, a jeśli powinno, to na nie te osoby, co trzeba, no ale lubię się rozgadywać. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.